W duchu sportowej rywalizacji uczczono pamięć wybitnego olimpijczyka. W Brzezinach odbył się drugi bieg imienia Jana Wernera.
Dzisiaj mamy biegi od przedszkolaków do szkół podstawowych, po szkoły średnie. No i głównie i bieg główny na siedem kilometrów dla kobiet i mężczyzn i oraz Nordic Walking też na siedem kilometrów. Pogoda nam dopisała, ludzie są uśmiechnięci, zadowoleni.
Jan Werner to srebrny medalista olimpijski, urodzony w Brzezinach. Mieszkańcy wspominają go w ciepłych słowach, a dla młodych sportowców jest autorytetem i wzorem do naśladowania.
Razem spędzaliśmy pierwsze lata, razem wychowaliśmy. Później brat poszedł do ogólniaka, do Wielunia, ja poszedłem do technikum, no i brat skończył ogólniak, poszedł do Warszawy na A W F, tam skończył studia, no i po prostu został sportowcem, trenował.
Z małej miejscowości osoba została olimpijczykiem, medalistą olimpijskim, rekordzistą Europy, mistrzem Europy. Pamiętam pana Jana, jak chętnie wracał do Brzezin. Wielu ludzi tutaj go pamięta i na pewno byli dumni, że z ich miejscowości wywodzi się tak znana osoba w skali całego kraju.
Jan Werner to, był, to jest taka inspiracja trochę naszych tutaj mieszkańców, dlatego że takiej wioski srebrny olimpijczyk, no to jest coś, coś niesamowitego.
Ważne jest to, żebyśmy umieli szanować i upamiętniać te osoby, które mieszkają tutaj lub też żyły i tutaj na naszym terenie, z naszego terenu się wywodzą i sławią dobre imię gminy Praszka w Polsce czy też na świecie.
Sportowe wyzwanie w biegu na siedem kilometrów mógł podjąć każdy chętny. Osoby towarzyszące mogły natomiast przyjemnie spędzić czas w piknikowej atmosferze.
Było trochę takich terenowych, trochę terenowego tutaj biegu, było trochę biegu takiego, trochę więcej takiego na ulicach, było kilka górek, ogólnie bardzo fajnie.
Lubię uprawiać sport, lubię biegać.
Można wyjść z domu i odłożyć na chwilę może te wszystkie urządzenia elektroniczne i zabawić się z ludźmi, a nie tylko w internecie.
Udział dzieci, udział dorosłych pokazuje, że te imprezy są potrzebne nie tylko żeby upamiętniać osoby znane, ale dlatego, żeby fajnie spędzić czas, integrować się i brać udział w wydarzeniach sportowych.
Na mecie na biegaczy czekały pamiątkowe medale i słodki poczęstunek.